Hej podróżnicy! W dzisiejszym filmie zabierzemy Was w niesamowitą podróż do przepięknego Puerto Rico. Odkryjemy dla Was kilka najciekawszych atrakcji turystycznych, które musicie zobaczyć. Forty wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, rajskie plaże i inne unikalne miejsca, które czekają na Wasze odwiedziny. W drugiej części naszej podróży udamy się na zupełnie prywatną wyspę na Bahamach, gdzie spróbujemy chociażby jazdy skuterem wodnym.
Witajcie kochani, z tej strony Julia Jordan i dzisiaj razem z kanałem Podróże Tu i Tam zwiedzimy Puerto Rico. Jesteśmy tutaj na jeden dzień, zacumowaliśmy tutaj około godziny dziewiątej naszym wycieczkowcem i teraz zaczynamy zwiedzanie. A jeżeli zastanawia Was, jak wygląda życie na takim właśnie statku wycieczkowym, my akurat jesteśmy na M S C SEASCAPE, włoskiej marki wycieczkowcu, to również mamy na ten temat filmik. Zapraszam Was serdecznie. Z ciekawostek Puerto Rico ma prawie czternaście tysięcy kilometrów kwadratowych powierzchni i ponad trzy miliony mieszkańców. Jest to terytorium kontrolowane przez Stany Zjednoczone. Jest tutaj jedyny, e, amerykański las deszczowy i stolicą jest San Juan, w którym my dzisiaj jesteśmy, w którym będziemy do wieczora.
Kapitol Puerto Rico, zwany najczęściej po prostu El Capitolio, jest siedzibą tutejszej władzy ustawodawczej, ale także symbolem wolnych rządów, jako że Puerto Rico nie jest obecnie stanem U S A. Wokół Kapitolu znajdziecie rzeźby prezydentów U S A, którzy odwiedzili to miejsce podczas swojej kadencji. Są to rzeźby w rzeczywistej skali.
Pytanie, które my sobie zadawaliśmy przed przyjazdem tutaj, to jest, czy Puerto Rico jest bezpieczne. I tak jak słyszeliśmy, że cały teren Puerto Rico bywa trochę niebezpieczny, czy to w internecie, czy od pana w taksówce, który tam mieszkał i nam opowiadał o tym miejscu, tak San Juan, czyli stolica, w której my teraz jesteśmy, jest jak najbardziej bezpieczna. My chodzimy tutaj sami, bez przewodnika. W porównaniu na przykład z Dominikaną, na której wczoraj wzięliśmy sobie polskiego przewodnika i zdecydowanie się on przydał. Tak tutaj w Puerto Rico naprawdę czujemy się bezpiecznie. Jest troszeczkę jak w Miami, naprawdę jest to większy obszar, bardziej taki zurbanizowany. Jesteśmy na przykład pod wielkim wrażeniem tego, jak pięknie tutaj jest przycięta trawa, jak wszystko jest zadbane, jest czysto. Chodzimy sami, wynajmujemy zaraz rowery, ruszamy w dalszą trasę, więc jeżeli zastanawiacie się, czy chcecie tutaj przyjechać sami, czy dacie radę, czy jest bezpiecznie, tak, jest bezpiecznie, jest bardziej jak w Miami niż jak na Dominikanie chociażby.
Teraz widzicie aplikację do wypożyczenia hulajnóg.
Właśnie wypożyczamy nasze rowery. Za cztery rowery i koszyki zapłaciliśmy osiemdziesiąt dziewięć dolarów na trzy godziny. I tutaj taki tip dla Was, jeżeli Wy wybieracie się do San Juan, to wykonajcie swoją rezerwację wcześniej, zarezerwujcie sobie rowery, jetski, kajaki, wszystko, co, z czego chcecie skorzystać, bo na przykład jedna wypożyczalnia nam już odmówiła, po prostu nie mieli rowerów, a tutaj pani powiedziała, że nie wie, czy będzie dla nas miała, że jest bardzo duże zainteresowanie i tych wypożyczalni też nie jest dużo. Jedna była przy samym porcie, a do tej szliśmy dwa i pół kilometra, więc dla Was tip, po prostu rezerwujcie wszystko wcześniej.
W centrum miasta znajdują się specjalne zielone ścieżki, po których możecie bezpiecznie poruszać się rowerem czy hulajnogą. Jeśli lubicie podróżować, mapa Polski Zdrapka jest właśnie dla Was. Śledźcie swoje przygody i zdrapujcie każde odwiedzone miejsce. Coś typowego dla San Juan to nie tylko kolorowe uliczki wokół Starego Miasta, czyli Old San Juan, ale także przepiękne murale, których jest mnóstwo i wiele z nich odnosi się do historii tego miejsca. Old San Juan lub po hiszpańsku Viejo San Juan to najstarsza dzielnica na całym Puerto Rico. W jej obrębie znajdziecie kilka zabytków wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, między innymi La Fortaleza, czyli fortecę, lub zamek San Felipe de Moro. Przejdziecie się też po wcześniej już wspomnianych przepięknych, kolorowych uliczkach. Ja szczególnie polecam Calle Fortaleza, Calle Cristo i Calle Tanka. A jeśli macie więcej czasu, tutaj lista pozostałych zabytków.
Puerto Rico jest pod jurysdykcją Stanów Zjednoczonych, ale mówi się tutaj po hiszpańsku. A dlaczego? Już tłumaczę. Bo w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku podczas swojej drugiej wyprawy te tereny odkrył Krzysztof Kolumb. Ale tylko do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku były pod władzą hiszpańską, ponieważ później Hiszpanie w wojnie z Amerykanami stracili Puerto Rico. Teraz właśnie jest amerykańskie, ale ta kultura została i tak samo w tym czasie inne kolonie straciła Hiszpania, między innymi Kubę, Filipiny. No i właśnie teraz jesteśmy w przepięknym Puerto Rico, gdzie język jest hiszpański i bardzo mocna kultura, ale jest pod władzą amerykańską.
Ciekawostka. Czy wiedzieliście, że mieszkańcy Puerto Rico mają amerykańskie obywatelstwo i mogą bez żadnych przeszkód osiedlać się w Stanach Zjednoczonych?
My nasz jeden dzień na Puerto Rico spędziliśmy nieco spokojniej niż na Dominikanie. Wczoraj byliśmy na wodospadach, na plantacji kakao, w fabryce cygar. No i właśnie te wodospady. Tutaj też jest coś takiego. My tutaj nie dotarliśmy do El Yunque, czyli do właśnie wodospadów, do lasu deszczowego, ale na Puerto Rico, jeżeli jesteście, macie taką możliwość, to około dwie godziny drogi samochodem od San Juan, od stolicy, e, znajduje się las deszczowy El Yunque, jedyny las deszczowy na terytorium amerykańskim, e, właśnie tutaj, więc jeżeli macie taką możliwość, to macie tam również e, tyrolki, wodospady i możecie się tam udać. Tak jak mówiłam, dwie godziny w jedną stronę, ale my sobie odpuściliśmy, byliśmy na przepięknej plaży, takiej, która właśnie znajduje się za mną, na rowerach, na fortesach, czyli czymś bardzo charakterystycznym e, dla San Juan i dla Puerto Rico. Poznaliśmy trochę historii, byliśmy na Starym Mieście, tak spędziliśmy nasz dzień. Natomiast jeżeli wy macie ochotę, El Yunque, jedyny las deszczowy na amerykańskim terytorium. Jest to nasz ostatni dzień rejsu i witam się z Wami dzisiaj z Ocean Cay, czyli zupełnie, totalnie prywatnej wyspy M S C na Bahamach. Zobaczcie, wyspa co prawda funkcjonuje, jest przepięknie, ale tutaj się cały czas coś buduje. Zobaczcie, trwają jakieś prace i być może za kilka lat ta wyspa będzie na przykład oferować noclegi albo więcej jakichś restauracji, nie wiem, może baseny. Więc widać, że M S C cały czas tą wyspę próbuje rozwinąć. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj będzie za kilka lat, bo na razie jest to taka troszeczkę opuszczona wyspa. Tutaj możecie się dowiedzieć, że ta wyspa to było takie miejsce budowy kiedyś i zostało przerodzone w naturalny rezerwat morski. Tak jak mówiłam, to jest wyspa zrobiona troszeczkę sztucznie, kupiona przez M S C typowo pod te cruisery, pod te wycieczkowce, więc tutaj nie ma na przykład starego miasta, prawdziwych mieszkańców, prawdziwej społeczności. Tutaj atrakcje polegają bardziej na wypożyczeniu sobie kajaka, wypożyczeniu sprzętu do nurkowania. Jest bardzo dużo sportów wodnych. My zdecydowaliśmy się na Wave Runner. Na, my na to bardziej mówimy skuter wodny albo jet ski i na taki jet ski za godzinę już się wybieram. Jestem bardzo podekscytowana, bo to jest mój pierwszy raz na jet ski i za godzinę jazdy za dwie osoby zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt jeden dolarów. Tak jak mówiłam, te wycieczki lepiej kupować osobno, spoza statku, tak jak my na Dominikanie z polską panią przewodnik. Na filmik z Dominikany Was odsyłam i serdecznie zapraszam. Wtedy jest lepiej, wtedy jest bardziej kameralnie i więcej zdążycie zrobić i też ceny są niższe. Natomiast jeżeli już chcecie, wiecie, że chcecie skorzystać z wycieczki od M S C, to one zawsze Są na nie promocje, minus trzydzieści procent dzień przed y, tą daną lokalizacją, czyli na przykład dzień przed przyjazdem tutaj na Bahamy wleciały promocje na praktycznie wszystkie atrakcje, wszystkie wycieczki. Niektóre faktycznie są wykluczone, ale dziewięćdziesiąt procent po prostu mm, jest wtedy bardzo mocno przeceniona o trzydzieści procent, więc nie opłaca się na przykład dwa tygodnie przed kupować tych wycieczek, bo praktycznie zawsze, praktycznie wszystkie te wycieczki są o trzydzieści procent przecenione i zamiast dwieście czterdzieści bodajże pięć dolarów, my zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt jeden, więc to jest naprawdę spora różnica.
Jeżeli chcecie udać się na taką wycieczkę, to przede wszystkim kierowca musi mieć ukończone osiemnaście lat i ważne prawo jazdy, a obaj pasażerowie muszą mieć przy sobie jakiś dokument. Jednak aby móc wyruszyć w drogę naszymi skuterami, musieliśmy odbyć około półgodzinne szkolenie bezpieczeństwa. Dowiedzieliśmy się na przykład, co zrobić, kiedy spadnie się z jetski, tego, że wchodzimy od tyłu, a nie od boku, ponieważ od boku jetski może się przechylić. Poznaliśmy też podstawowe sygnały bezpieczeństwa, gdybyśmy znaleźli się w jakiejś niebezpiecznej sytuacji.
My już jesteśmy po i uważamy, że było jak najbardziej warto. My zapłaciliśmy za godzinę osiemdziesiąt pięć dolarów od osoby, jechaliśmy na jednym skuterze, czyli jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych za godzinę. A Stachu mówi, że w Polsce piętnaście minut kosztuje ile?
Dwie stówy.
Dwie stówy, więc no możecie sobie przeliczyć, że faktycznie jest to dosyć opłacalne. Podobno paliwo do tych jetski jest bardzo drogie, po prostu mega dużo paliwa właśnie żrą i stąd też te ceny, ale szczerze powiem wam, że pojechaliśmy na takie piękne płycizny, była tak piękna woda, e, że warto. Super jest to, że ten statek, kiedy wy zwiedzacie, czy to Puerto Rico, czy Dominikanę, nie jest zamykany i w każdym momencie możecie do niego wrócić. E, na przykład na obiad. Ale my tutaj na Bahamach akurat, jako że to jest właśnie prywatna wyspa M S C, mamy swoją stołówkę, e, i nie musimy wchodzić na statek, jeżeli chcemy zjeść, tylko możemy skorzystać z tej stołówki tutaj. Są napoje, jedzenie i to też jest super.
Po wyspie możecie przejechać się też zupełnie bezpłatnym meleksem, który zapewni Wam przepiękne widoki.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, wpadnij na mój podróżniczy Instagram oraz na naszą grupę na Instagramie, gdzie realizujemy wiele konkursów, rozdań i wiele innych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.